Cześć, siemano mordeczki, Banieczka na zdrówko, witam was w kolejnym odcinku. Już po robocie, mordki kochane. Fajna pogoda, jutro deszcze zapowiadałem. Eee, ułożyliśmy drzewo. Wóz drzewa ułożony, cały dzień prawie nam zeszło, no ale jest ułożone porządnie, wszystko zrobione. Mordki kochane. Jeśli wam się szorcik spodoba, zostawcie łapkę w górę, suba na kanale, komentarz jakiś fajny, mi pozytywny. Udostępniajcie na social mediach, polecajcie mnie znajomym. Pokażę wam co jak. Trochę kazowa, mamy łóż ułożony. Jest dwanaście rządków prawie drzewa. Prawie zobaczcie, dwanaście rządków drzewa, choda. Sporo, nie? No. Jeszcze tu będzie trzeba troszkę posprzątać to, ale to tyle to tam już pikuś. Matki kochane, to jest pikuś. Najważniejsze, że drzewo jest porządne, drzewo jest zrobione, poukładane nawet. To najważniejsze, nie? A słonko się ładnie świeci, zobaczcie. Dobra, no nic mordki. Widzimy się na live o dwudziestej. Także banieczka na zdrówko. Yy, I trzymajcie się, mordki. Siemano, elo.